Cześć, witam Was w czterdziestym, w dwieście czterdziestym siódmym odcinku, który tu kręcę na kanale. Dzisiaj zademonstruję grę. Pykniemy sobie samochodówki Power Drive U S Golden, firma z dziewięćdziesiątego czwartego. Gra na dwóch dyskietkach. No, pykniemy sobie po prostu do kawki gierkę. Zobaczymy, co to jest. Kto nie grał, to zapraszam. Ja też w to nie grałem, także <clears throat> jak zwykle odkrywamy po prostu kolejną grę na Amidze. <clears throat> English. I koniec. No to English. Cyk. Tu opcje mamy, tak. I jakie? No przede wszystkim można wyłączyć muzykę, to jest dobre. Będziemy mieć efekty specjalne. Ilu graczy może w to grać? No zobaczymy. Jak to się... Aha, przyciskiem pewnie. Wow. Ośmiu graczy może w to grać. Ładnie. Ciekawe rozwiązanie. <clears throat> Coś pewnie chodzi jak Colin McRae. Po kolei. Tu jakieś kody. No dobra, startujemy. A praktykę kuźwa chciałem zestrzelić. Można to cofnąć? Escape? A dupa. To se popraktykowaliśmy. Ja pitole.
E. Aha, sam, nie, samochodziki sobie kupujemy. Nie ma innych. Czekajcie, ten kosztuje dwadzieścia pięć, my mamy fundusze dwadzieścia osiem. I co mi te paski dają, jak to takie same? A ten dwadzieścia siedem. Fiat Cinquecento, ja pier-, dobra. Jaki kolor? Czerwony jak Polska, nie? No, weźmiemy czerwony. Cyk, cyk. I teraz... Aha, samo wyszło. Dobra. Runda pierwsza, event one. Francja. Time, try, die. Fundusze zero. Najlepszy rekord czterdzieści trzy. Słoneczny dzień. Ale ta mapa, ja pierdzielę. Same piksele. Dobra. Jedziemy. Blip. Przyciskiem gaz widzę. Standardowo. Kurwa, jak się skręca. A kuźwa, tak. Ale czuły, ja pier. Czuły strasznie jest, wiecie, lekko naciskam. Już taki wiraż robi, że masakra! Kur... Wiedziałem, że nie wyjdę z tego poślizgu. Masakra. Bardzo czuły jest. Bardziej o-, bardziej oporniejszy mógłby być. Coś zebrałem? O! Speed. Nie aż tak skręcaj. Kasa, kasa, kasa. No ja pitole. Ty idziesz jak pijak. Skup się, Krzychu. O! Chyba nie za dobrze, co? Zakwalifikowałem się, dostałem dwa kafle.
Uh, uh, uh. I co tu mamy? Śnieg będzie padał czy deszcz? Deszcz. Rekord minuta czterdzieści dwie. Hmm. To będzie jakiś dłuższy odcinek. O, shit, słońce już wstaje. Szósta piętnaście jest. Wali mi tu teraz centralnie w monitor. O, takie rzeczy mamy. Ujej, silnik dwadzieścia cztery. A tu trzeba przycisnąć i trzymać. Kaska wtedy spada. Dobra. Kasy już chyba nie ma na nic. Świeci się na niebiesko. Aha, bo jest full naprawiony. Coś w lewo, w prawo się robi. Nie, dobra. Jedziemy. No kurde, on za szybko skręca. Wiecie, raz tylko dam w prawo czy w lewo, to tak jakby kołami maksymalnie skręcił. To jest trochę... Przy skręcie chyba od razu trzeba kontrolować w drugą stronę, bo kurwa nie wiem. Nie jest to tak, jakbym sobie życzył. On mnie odsadził. Dobra, to już wiemy, kto wygra. Gdzie, gdzie, gdzie? Czas. Puść ten kurwa pachołek. Kasa! Jest. Ja slalomem jadę. Kasa! Kurwa, wyprostuj się. Potwornie się jedzie, naprawdę. Żeby wyprostować samochód po jednym skręcie jest masakra. Raz tylko skręciłem, kochani, widzieliście, i jaki zakręt wziąłem. Teraz w miarę mi jakoś idzie, ale jak zwykle zapeszę. Wiedziałem, że to się kurwa źle skończy.
Skręt już mi tak już nie chodzi, jak chodził. Mam rozwalone pewnie części, dlatego. O kuźwa. Masakra się jedzie teraz. Jeszcze gorzej. <laughs> Ale to dobrze, no. Uszkodzone części, wiadomo. Jakieś powykrzywiane koła czy drążki. Czy ja słyszę drugi samochodzik? On mnie dubluje? Po... Trzymaj się środka. No kuźwa, nie tak. <laughs> Oh my god. Go, go. To bardziej jak malucha. Malucha przypomina. Choć tył jest trochę inny. Ale no. Czy to jest yy, czy Seicento, czy... No zjedź z tego gówna. O, chyba koniec. I... No i co? No i dupa. O, zakwalifikowałem się nawet. Jesteś drugi. No dziwne. <laughs> Funduszy mamy teraz trochę więcej. W nocy mówicie. O, pięćdziesiąt trzy sekundy. No to... No, Andrzej. Z dwa okrążenia to będą. Oh my god. Wszystko prawie na silnik wydałem. Napęd. Za dwa dolce. A, do zera. <laughs> Wszystko wydałem, co miałem. Przód zniszczony w sześćdziesięciu trzech procentach. O ja pierdzielę. Nieźle. Wyobrażacie sobie, jaki grat teraz będzie jechał?
No to co wtedy? Co wyścig, to kwalifikacje trzeba przechodzić jakieś. Daj gaz. Te światła to mi przeszkadzają bardziej niż pomagają. A jeszcze tutaj słońce mi świeci. To już w ogóle. No, czemu nie skręcasz? Piździaku. A no tak, światło mam roztrzaskane, to one mi tak działają. A ja chciałem skontrować. No, no Jezu! Nie skręcaj tam! Może ja tylko lekko dotykam, a jedzie jak... Nie, stań, jedź normalnie. O, ja pier... O, taka prędkość może być. Jak mi idzie, to mi idzie, a jak nie idzie, to nie idzie. O, światło zgasło, już lepiej jest. Ale kierownica jest do pani. Chyba zniszczyłem samochód. No. Coś się zniszczyło. Nie? A. You have failed to quality. Okej. No i tyle, kochani. Fajna, ciekawa gierka. Taka postawiona bardziej na realizm. Można, można sobie pograć. Tutaj aż ośmiu, ośmiu graczy. Fajnie. Kupa śmiechu z przewagą kupy. I mamy... Hmm. Ale jadę dalej. Dziwne. Albo powtórka?
Super, świateł. Ojejku, ja to ja się dymię. On w ogóle nie skręca. Ja pier... Kierownica chodzi jak w tirze. O rany, to będzie mój koniec już. W ogóle wspomagania nie ma. Koła też nie wracają na swoje miejsce, ale jazda. Jest kasiora na jeden wentylek. Tak, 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 pięknie ci idzie. Szalony slalom za Lechem. Szalony slalom za Lechem. Go, go! Pięknie, pięknie. Zbieramy wszystkie butelki po rowach. No to kasa potrzebna. O, Jesus Christ. No. To jest... Jak, jak nie wziąć pieniędzy leżących na ulicy? Wyrobiłem się z jednym delikatnym łukiem. Kasę i rów. Nie. No, jest. Najechałem na zegarek. Gówno mi to da, ale... Kasa! Ale zapierdzielą. Hmm. Ups. Game over. No i kochani, tak wygląda ta gierka. Co ja mogę tutaj na koniec powiedzieć? No, musicie sobie zagrać, sami zobaczyć. No na pewno fajnie jest to, że osiem osób może w to grać. Jeszcze zobaczymy, co to jest praktyka. Mhm. I pojedziemy sobie z muzyczką.
Wow, zapściel. Nieźle, nieźle. Fajnie, pachołki można rozjeżdżać. Tylko że zajebiście umiem trafić w nie. O Jezu. No to cała praktyka. Nic, kochani. Dziękuję za oglądanie i pozdrawiam wszystkich bardzo ciepło i serdecznie. Trzymajcie się do następnego odcinka. Hej!